Otwieramy kurwa firmę, Florek, ubezpiecz wszystko.
Ta, ej, no można. Ty, dawaj.
Nawet kurwa ubezpieczymy twoje alibi i twój nóż, abyś mógł spokojnie Folaza zajebać.
Dawaj, ty, idziemy do biura. Na mapę biuro, robimy mini, mini roleplay, wchodzimy na randomowe wordy i sprzedajemy ludziom ubezpieczenie.
Tak. To, ale no okej, dobra. Ubezpiecz wszystko.
No tak, no rzeczywiście, dobra. Ja będę idealnym, ja będę... No,
<laughs> To jest nasz ten, to jest nasz informatyk. Masz.
Dobra.
<laughs> Ej, a jak się stęskniłem
no dobra, no.
Ej!
grając.
Gdzie ta praca?
Zmieniaj! <laughs> Zmieniaj! Już!
Co? Ale ja nie mam tego awatara.
Co? Klonuj. Klonuj.
O. Da się?
Dobra, jest git.
I tam zapraszam na biura.
Teraz omawiamy plan. Dobra.
Pierdolę na przerwę.
Bratku.
Gdzie jest lustro?
Tu, chyba. Nie.
Sznykę, sznycz.
Chodź.
Sznykę, sznycz. Sznykę, sznycz.
Boss room, ty.
Nie.
Jego room.
O. O.
Chyba, co on tu ma?
O. O. Dobra, nie, nie.
Boss.
Kurwa, skąd ja to wiedziałem?
Gumka. Czekaj.
Chłop ukradł gumkę. Nie mogę, chłop mu gumkę ukradł.
Nożyczkami. O kurde.
Dobra, słuchaj.
No.
Słuchaj. O, szefie, szefie. Dobra, chodź, chodź. No, słuchamy. Słuchamy cię, szefie.
Zapraszamy, zapraszam. Gdzie jest ten cygan? Gdzie jest ten cygan?
Idę.
Pięknie, kurwa!
<laughs>
Znosiła. Gadajcie. Ja wam opowiem o moim biznesie na plan. Ja już tylko sobie polatam.
Nuda, gdzie kasa?
Się schylić.
No teraz tu, teraz tu, teraz tu.
Proszę bardzo. Ja się boję woźnego, więc wiesz. Woźny jest dziwny.
Czekaj.
I bo on tu stoi. Patrz, patrz, gramy w bramkarza, dawaj, jedzie autko, jedzie autko. O kur...
<laughs> Chyba to.
Pierdolę tylko wiem.
No wyrzuciłeś mi, no coś ty zrobił, wyrzuciłeś mi.
No masz kurwa. Teraz masz przygotować mi plan, jak ma wyglądać operacja.
Tu nic nie ma, szefu, to jest tylko lodzik. Dobry lodzik.
Szefie, szefie, mam pytanie. Szefie, mam pytanie. Szefie.
<laughs> Czym my się w ogóle zajmujemy?
Kiedy pójdziemy szukać klientów? Ja nie wiem, szukać klientów musimy.
Słuchaj tam je tam, słuchaj tam je we dwóch.
Ała!
No i po chuj przecież zabrałeś.
<laughs> Nie wziąłem.
Masz wielokartkowy.
Masz długopis. Ej, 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 ej.
Jesteś moim ulubionym pracownikiem, więc wiesz, nie psuj mojej reputacji.
Nas jest tylko dwóch.
No i woźny. Więc cichaj, reszta na chorobowym.
Szybko, mów.
Biznes.
Gaz.
Czas.
Jak, powiedzcie mi, jak zarabiać więcej pieniędzy? Jak? No, jak, no?
Się w klamkę.
No mówcie mi, jak zarabiać więcej pieniędzy? Na ubezpieczeniach, tak, ubezpieczenia.
Tak, bez wierzenia.
Pamiętajcie, my ubezpieczamy wszystko, będzie wszystko. Nawet twoje przyrodzenie, kurwa. Idziemy dalej, kurwa, dalej z tym.
Powiedz, że to nagrywasz.
To jest biznes.
Powiedz, że to nagrywasz.
My jesteśmy zadowoleni, bo płacą nam grube siano. Tutaj są nasze wykresy, jak sprzedawaliśmy tutaj na biało, oczywiście na biało.
Kurwa, odezwij się.
Te wykresy sprzedawaliśmy tylko chomiki, na ubezpieczenia chomiki.
Halo! Nie ubezpieczyliście mnie na niewidzialną ścianę!
Tutaj na niebiesko mamy to, jak ubezpieczyliśmy na rodówki. Tutaj na pomarańczowo mamy na wszystko ubezpieczenia.
Ja pierdolę. Ja pierdolę, co tu się stało?
Pa jak rośnie.
Jakie lodówki? Czy susza była?
Na lodówki wiesz.
Susza na ziemi była, że
Kurwa, cisza była.
No, <laughs> słyszę, w Afryce robiliśmy.
tu tak wysoko podeszło.
Siadać.
A co jeśli nie chcę?
I to było bardzo złe. Siadasz, kurwa, śmiało siadasz.
Ale jak...
No i to było bardzo złe, że tylko na jedną rzecz daliśmy ubezpieczenia.
Raz.
Ale odkąd dajemy ludziom na wszystko ubezpieczenia,
Kurwa, po coś mi gadałem.
słuchałem tego, odkąd daliśmy ludziom na wszystko ubezpieczenia, to profit chodzi.
Very good! Very good! Ej, dobrze nam idzie. Nie wiem, co robimy, ale dobrze idzie.
Very good. Tak, kurwa, masz podwyżkę chyba.
Kurwa, ty się...
Miałem nadzieję, że będzie ten do Sola.
To są nasi pracownicy, to nie są ubezpieczeni.
Ty kurwa, gdzie mój lód?
Pracowali są jakieś marne grosze, jak wy tacy
Mój lodzik.
Teraz dopiero zauważyłem.
buraki. I nie mogli się ubezpieczyć.
Był lodzik i nie ma lodzika.
Za darmo.
<laughs>
A teraz tak. Jaki ty. Ty, ja wiem, co masz te. Pokaż mi swój projekt. Pokaż mi swój projekt. Co tam napisałeś tutaj. Proszę. Proszę.
No jak widzi pan, nic jeszcze nie napisałem, bo cały czas pana słucham.
Pisz.
<laughs>
No to pisz. Zaraz jaką prezentację zrobi.
Proszę, skończyłem. Skończyłem, proszę pana.
Już.
<laughs> Skończyłem.
Nowe zasady, szefum top, masz podwyżkę.
Nie!
I tak, teraz my będziemy konkretnie. To jest bardzo proste. Tu mamy Polanda.
Ja pierdolę.
A, rozumiano, no kurwa wszystko, everything.
Ja mam
Ja mam
Rozumiano,
pytanie.
pytanie, czym się zajmuje korporacja obok?
Pytanie.
zarobimy tyle, że będzie zamiar... Słuchajcie, posłuchajcie mnie tam.
A posłuchaj tam mnie tam.
Pierdolcie się.
Ej, uspokójcie się, to jest ważne. Jak będziemy dawać im na wszystko ubezpieczenia, zamiast takich zysków będziemy mieli...
To je, nie, nie, czekaj, stop, stop, time out, time out, time out, co kurwa robisz?
No. Takie zyski, jesteś szefem, wiem jak się zyskuje.
O, patrz, znalazłem twojego loda.
Oczywiście.
Ludzik!
Proszę, trzymaj.
O!
Competition!
Kurwo. Masz tą cegłą.
Komuś na łeb spadnie, nie, bo komuś tam na łeb
Dostajesz
Masz tą
spadnie.
awans.
cegłą.
O, on mnie bije, on mnie bije, o, ojej, ojej, wypadło, ojejku.
Ej. Ej, ty.
Masz tą gumką.
Dostajesz awans.
O,
Jeśli nie... Dzięki, że wywaliłeś tego roda, potem na pomysł będziemy jeszcze rod ubezpieczać. Za spadnięcie.
Możemy iść już?
Masz dobry pomysł.
Wywalam tę pizzę. Nara.
Tak.
O kurwa. Wysoko.
Możemy iść. Więc pamiętajcie, to nine good, to free.
Ej, czekaj, mam pomysł. Siadaj.
To pamiętaj, to nine good, na to ubezpieczenie nie damy.
Spadaj. Weź wyśpieg.
Dawaj.
A, nie! Pomóż mi! Pomóżcie mi!
Mieszku.
Ja mam całe się ciało.
Ale masz ubezpieczenie na kurwa, na spadnięcie, spokojnie, ubezpieczyłeś na spadnięcie.
Ojej. To jest kurwa ponad 100 pięter.
Chodź.
Czego tu się spodziewasz, że ja to przeżyję?
Kurwa. Panowie.
No nie?
Panowie.
W lewicy jest.
To ty idź do lewicy, bo ja się przyjrzę lewicą, idź. Masz przejebane, mój drogi, masz przejebane. Ale możesz się nas ubezpieczyć na pierdol od szefa.
<laughs> Ubezpieczyłem się.
No dobrze. To już miał dwukrotny pierdol. O, mój room.
Ubezpieczyłem się na takie rzeczy.
Halo?
A tu Jazz myszkował.
Halo? Halo?
No widzisz,
Ja
Halo?
ubezpieczyłeś się.
Ja nowy
pierdolę.
Ale czy ubezpieczyłeś się na dwukrotne?
informatyk. Ja nowy informatyk. Halo?
<laughs> Siadaj, pan, siadaj, siadaj.
Halo? Dzień dobry.
Mam sprawę, możesz tą czarną magię anime hentajowską odpalić i nam dać portal na Polanda?
Kurwa, ten jest tak gruby, że mnie kurwa zahacza. Szefu, ja mam pytanie.
Daj sobie
Ja mam pytanie.
dam ci podpytę.
Szefu, chodź za mną.
Kurwa, nie dotykaj mnie.
To...
Ja to widzę. Ja to widzę.
Zaczekaj, panie.
Co pan przeszukuje na telefonie?
Możesz sobie tam coś na komputerze pooglądać.
O, super.
Co pan przeszukuje na telefonie?
Tylko nie odpalaj tego foldera z napisem F.
Szefu!
Okej.
Co pan tu robi?
Tak?
Co pan tu telefon robi? Czemu pan wyszukuje takie rzeczy?
O!
Ale to nie mój telefon.
A to Justa, sorry.
O!
To jest Michaela Jacksona.
O! O! Ja się.
Ja pierdolę.
Co ja mówiłem?
A.
Panowie, ja sobie wyłączyłem teraz obszar, już kurwa obszaru nie ma bezpieczeństwa jest. I czemu ja sobie taki typowo kobiecy ruch w tym momencie? Jakbym kurwa miał full body, to byście co chwilę jakiś ruch kobiecy widzieli.
Dałeś się, więc.
O tak o. Dzień dobry, kurwa. Ubezpieczenie wziąć, ubezpieczenie weź.
Hejka.
Kurwa, ubezpieczenie, ubezpieczenie.
Klient.
Chcesz pani ubezpieczenie wziąć na cycki, pupę, ciało, powietrze, tlen, zwierzę, kobiety, tp. Może twoje polskiego małżonka. Już dziś, no bieraj pani.
Pierdolę, my nie ogarniemy.
Albo moi pan do nas zadzwonić na numer 555 555 555 albo na naszą stronę internetową www ubezpiecz wszystko 555 555 55.
Pieseł! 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 Zamknij się!
Jest szefu, jestem szefem dla ciebie.
Musiałeś zacząć od kurwa cycków, nie?
A, dobrze.
Mogłeś powiedzieć wszystko! Ubezpieczamy wszystko! Zaczął od cyców.
Nie.
Szczerze to się nawet nie skapnęłam, ale dobrze, że mówisz.
No ja tobie i też powiedziałem o cycku.
Neuron Activate.
Pani ma rozmiar medium, to mamy 50 bluzkę,
Dobrze, to zapraszam ze mną i z kolegą,
Medium.
na bardzo mały rozmiar mamy 100%.
bo on za szybko gada i się nie da zrozumieć.
Kurwa, pierwszy raz słyszałam, żeby ktoś nazwał cycki rozmiarem medium.
Zapraszam. Zapraszam. <laughs> Szefu, my to ogarniemy. Zapraszam ze mną.
Ubezpieczymy pani wszystko, co pani ma za udobytek.
Czas idziemy.
Ale
A
Więc tak.
my mieliśmy iść do domu?
to jest ta tylko, co się tutaj zawsze furasy zbierają.
Tak.
Nawet kiełbasy ubezpieczymy pani, jeśli pani chce.
No zamknij się!
Nara.
Jestem twoim szefem, muszę się wtrącać, okej, Dester, chodź.
Świetne ubezpieczenie.
Posłuchamy radyjka, Dester, z Wielkopolski.
Szefu za dużo pierdoli, więc tak.
Wielkopolska jest Radio Maryja? Jest Radio Maryja.
Jesteśmy firmą ubezpieczającą wszystko.
Nie wiem, jest Radio 100 i Radio Wielkopolska.
Ale debil zaczął od cycków.
Bez jaj.
Możemy ubezpieczyć dom, auto, rodzinę, życie,
Okej.
Początkowo jest Radio Wielkopolska.
wszystko, prywatne miejsce. Możemy ubezpieczyć pani dom, możemy ubezpieczyć pani prywatną
Palce! Palce, nie zapomnij o palcach.
Palce ubezpieczymy nawet pani, nawet budki ubezpieczymy, nawet włosy.
przestrzeń, że jak ktoś ją przekroczy, to pani kurwa zapłaci 500 zł.
O, a to poproszę.
Wszystko! To kurwa Rafał wszystko.
Lubię swoją prywatną przestrzeń.
O, dobra, coś jeszcze? Ubezpieczamy wszystko.
O, spodnie mi spadły aż.
Wszystko! Możemy ubezpieczyć pani nawet tę kurwa kiełbaskę. Że za każdym razem, jak ktoś położy kiełbaskę w tym miejscu, to jest pani. Nikogo innego.
Ubezpieczysz mi tę butelkę?
Też możemy ubezpieczyć.
No.
Wszystko ubezpieczamy.
O, łódka, dzięki.
Ja...
Ej, on dotknął mojej butelki, zrób coś.
Zapłać szybko. Bo on zapierdoli ci tam wszystko
Jeśli to wywala... A.
2 miliony się należy za ubezpieczenie butelki, czego tam jeszcze?
całą towar. Jakie kurwa 2 miliony?
Muszę wiedzieć cennik.
2 miliony za ubezpieczenie butelki. Wiesz, ile butelek bym za to miała?
Ale nie, muszę wiedzieć cennik, co jeszcze ubezpieczyło oprócz butelki.
To jest zwykłe...
Nie wiem, co jej dać.
Bratku, 3000! Ty żeś jej wychlał połowę!
Ale ona tylko butelkę ubezpieczyła?
Zamknij pizdę, 3000.
Okej, butelkę to będzie 5000 za butelkę samą.
Z racji tego, że on już miał tą butelkę i jest to towar używany, musi być minimum maksymalnie 50% ceny.
Bez oczywiście płynów, bo patrzę, czy płyny pani nie ubezpieczyła.
No to zeszłem o 50%.
Butelka też nie zawiera połowy, więc jest to towar nie dość, że z drugiej ręki, to jeszcze uszkodzony.
Naj, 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 nie zgadzamy się, ogłupiałeś? Za co ci kurwa płacę?
Zamknij mordę, jestem negocjatorem, ty pierdolisz od rzeczy.
Ubezpieczyła pani tylko butelkę, nie ma płynu w zestawie.
<laughs> Jest tak.
Płyn dodatkowy koszt 1000 zł.
Sklej się!
Ja mam lepszą
Czyli razem 3000.
Sklej się!
propozycję, zatrudnij mnie.
Szefie.
Nie no, to ci mnie powinieneś zatrudnić, ja ci potrafię głuchemu opchnąć słuchawki.
Nie wiem. Kiełbasa. Gdzie? O.
Ja jestem od negocjacji i kobiety nie mają wstępu do firmy 555 555 ubezpieczamy
Kiełbasa.
Oho.
wszystko.pl. Tak bywa.
Zgadzam się, ja jestem szefem, sam
Jezu, zaczęło się od
Czekajcie chwilę.
pisałem po pijaku, ale pisałem.
zwykłej pieprzonej liczby. Zwykła pieprzona liczba. Ale poleciało?
Ej, ej, panowie,
A
Ale jazda.
chodźcie na słówko na chwilę do szefa.
wracając. Ogarniemy pani nową butelkę, oczywiście od razu ubezpieczoną.
Panowie, chodźcie do szefa na chwilę.
I o 50% taniej to będzie
Ej, on czaruje, on
No
3000.
czaruje, on czaruje.
kurwa, no za co mu płacę?
On czaruje.
Aha, magia, magia. A, bo on jest kurwa tym, cyganem w połowie Żydem,
Uhuhu. Ale dymy.
On był w Hogwarcie.
okej.
On był w Hogwarcie, pamiętaj, on był w Hogwarcie.
No dobrze. A,
Deal?
Nie, to dalej słaby deal.
żydowskim, okej, już kumam, sorry, ja już sorry.
Kurwa!
Nie.
Zgódź się, albo ci wepnę tę kiełbasę do mordy.
No.
Nagrywasz to?
Nie mogę ręki. No.
Twoja kolej.
Czemu grozisz kiełbasą?
<laughs> Twoja kolej.
Oczywiście ubezpieczenia mamy osobne na szkło jak na płyny.
Pozwij nas. Co ja mam powiedzieć?
No przekonaj ją.
Ty już powiedziałeś wszystko.
Ja już ogarnąłem ubezpieczenia, teraz ją przekonaj do zakupu, kurwa. Za dużo. 3000 dla niej to za dużo.
Krótka piłka.
Zaoferujmy 1500.
Płaci pani, albo pani będzie miała skarbówkę, policję, skarbówkę, mam
1500.
Niechaj będzie.
znajomości w więzieniu, UKG, psychiatrycznym.
1500.
1200 i biorę.
1250.
1800 ze zniżką 200%.
1300, a nie
Co?
Okej.
1250.
Co? Jaką zniżką?
Okej, robię ostatnią ofertę.
50 za głupie negocjacje.
Okej, robię ofertę ostateczną. 1009, 1000 przecinek 999 groszy.
Próbowałem.
Ja mam lepszą ofertę.
Ostateczna oferta.
Prowoto.
Wierzę pani?
1300 i prawa do głosowania.
Nie ma pani wyboru. I 99 groszy. O, zgadzam się. Szef się zgodził. Musisz przyjąć.
To jest 1800 czy co?
Nie ma, to jest pewne niezłużenia, proszę panią, zgodź się pani.
Ja się pogubiłem trochę.
Skup się, to jest ostatnia taka oferta. Taniej nie będzie.
To jest najbardziej chujowy deal, jaki w życiu słyszałam. Miło się z panem robi interesy.
Okej, uprzedzam panią, że w naszym regulaminie było napisane, że pani się naszą wizytę pani oddaje nam, więc <laughs> niech się pani nie wycofa.
Pieseł, Kobiety nie mają praw w tej firmie.
Dziękuję. Nie, nie przyjmujemy kobiet.
Kurwa, aż specjalnie zdejmę ten jebany kontroler, nie?
Jakbyś widział, jakiego mamy informatyka w pracy, to by ci dupa
Poczekaj chwilę.
Wiesz co, czemu my się negocjujemy z kobietą, skoro w naszej firmie kobiety nie mają praw?
polała już do końca życia. <laughs> Ona już przyjęła ofertę, już nie może już, przyjęła ofertę.
O, idealnie.
Ale się udało, to papa. Jak pani chce, możemy jeszcze ubezpieczyć pani auto. Zaraz przywieziemy. Jedź po auto.
O!
Nie mam auta.
Zaraz pani będzie mieć.
<laughs>
Możemy pani ubezpieczyć dom. O nie, nie auto.
Ten on to tym jedzie. Ponownie, produkt był używany i jak widzę, będzie też zniszczony. <laughs> Jaka cena?
Nie, bo z góry jest już ubezpieczony. On już z góry jest ubezpieczony.
Ej, też chcę sobie pojeździć.
Nie, najpierw pani musi...
Dzień dobry.
Raz zatrzymaj się, najpierw pani musi ubezpieczyć.
<laughs> Jedź, jedź.
Nie, a wjechać? Tak, dobrze, no.
Ej, klient, raz!
No.
Zwijamy się, nowy klient! Witamy. Ma pan mikrofon?
Jeść prostytutki.
Zapraszam do lustra.
Jeść prostytutki.
Chodź. Ja!
Ja bardzo.
O kurwa, co tu robi Master Chief z gry Master Chief?
Mamy klienta nowego, kup się teraz.
Mamy klienta.
Ty jesteś najmądrzejszy z nas wszystkich, ja tylko ćpam i piję piwo co chwilę.
Witam. Czy chciałby pan kupić ubezpieczenie na cokolwiek, na pana strój, na pana dom, na pana życie, na pana przestrzeń osobistą, na pana auto, dom, rodzinę, dzieci, koleżankę po lewej, której nawet pan może nie znać.
Na hełm, pupę, przyrodzenie, buty, laczki.
Cokolwiek.
My się dobrze znamy. Chciałbym kupić ubezpieczenie na piwo.
A można, jak najbardziej.
Piwo.
Ja kupiłam ubezpieczenie na butelkę wódki, więc...
Dobrze się składa, mamy zniżkę 9% na ubezpieczenie na piwo. Oczywiście z płynem oczywiście
Kurwa, my się znamy?
Okej.
wszystko.
A jaka jest zniżka dla par, dla mnie i dla pani?
Możemy panu też ubezpieczyć. One już wykorzystało ubezpieczenie.
Dla pani nie ma zniżki, bo kobiety piwa nie biją, tylko
Damn.
Kurwa.
bezalkoholowe. To każdy o tym wie, a dla pana to będzie już 9. Jeśli pan ma kartę alkoholika, to będzie 10%.
Jakie piwo bezalkoholowe? Ja piję tylko wino bezalkoholowe, bo kobiecie nie wypada pić piwa.
Czy pan jest nałogowym alkoholikiem?
Dud.
Co to za pytanie?
Czy prawo wymaga, żebym odpowiedział szczerze?
Ubezpieczenie.
Tak, bo jeśli pan jest alkoholikiem, ma pan o 50% tanie ubezpieczenie oraz ma pan tanie ubezpieczenie na zostanie aresztowanym i nie może pan zostać aresztowany ze względu na picie alkoholu w miejscu publicznym.
Tak.
Chleję w tym momencie, jestem alkoholikiem całe życie.
Oczywiście to tylko na okres jednego roku, ale tak.
Dobrze.
Nice, to się dogadamy. Ale mi się kciuk złamał.
Dobrze. Ile to będzie?
Co pan wziął? Mów pan, muszę przyjść na
Spoko, on
Na
kalkulatorze.
taką cenę wymieni zaraz.
alkohol, picie miejsce w miejscu
On taką cenę.
Raz.
publicznym i...
Czekaj, a alkohol z płynem?
Negocjuj, mi się udało wynegocjować z 6000 na 1200.
Tak. Bo jesteś kobietą!
Nie ma negocjacji, cena nie podlega negocjacji, z góry mówię.
Kobiety są o pół raza głupsze.
W zasadzie te
Ja mówię, cena nie podlega
Prawda to.
statystyki są odwrotne.
negocjacji od razu. No to dawaj, dawaj już kurwa
Bo my się lepiej bawimy.
To akurat nieprawda.
szybciej. Szybciej.
Serio?
I żeby nie może zostać aresztowany przez picie alkoholu jeszcze.
Butelka, płyn. To.
Z dupy to powiedziałam, ale...
Tak.
Ty liczysz?
10 tysięcy złotych.
Czy ty na pasach tu liczysz?
Wow.
Chłopa w głowie kalkulator.
Ja pierdolę.
To 30 tysięcy złotych chcesz z niską, będzie to 5 tysięcy, ma pan szczęście. To pan sam raz.
Okej, nie, ja idę do studni.
Super.
Razy pan przyjmuje, pan nie ma, ja już zapraszam.
To ja panu tylko...
Zostawię go sobie, żeby móc ci
Cena nie podlega
Ja panu poklepię po
nagminnie
negocjacji, to już i tak jest.
ramieniu, bo nie mogę panu uściskać
pokazywać flaki.
Jakby nie patrzeć.
dłoni, ale gratulujemy, może pan pić gdzie chce, kiedy chce i o której pan chce. I cokolwiek.
Daj panu papierek.
I nie może panu nikt
Wow!
Kobieta nie potrzebuje papierka, daj panu papierek.
podpić!
Daj panu papierek.
Proszę, do kieszeni wsadzę.
Mogę być alkoholikiem i bić ludzi w miejscu publicznym teraz. Bo jestem po alkoholu oczywiście.
Na okres 2 lata.
Chciałaby pani może ubezpieczyć sobie konto Albion Online?
To jest gównem.
Skonsumowałem alkohol.
Jakby zwrotów nie przyjmujemy, z góry mówię.
Ty, kolejni klienci. Klienci.
Spokojnie. Jeśli pani nie wie, czym jest Albion Online,
Nudziarz jest.
Takie deale robisz.
to zaraz pani opowiem.
Nudziarz jest. Wysyłam nudziarza.
Albion Online to sandbox MMORPG, w którym to ty piszesz własną historię, zamiast podążać wytyczoną ścieżką.
Jeszcze już na PC
Odkrywaj ogromny, otwarty świat.
Ja.
Wszystko, co robisz, wpływa na zależną od graczy ekonomię Albionu. Każdy element ekwipunku jest tworzony przez graczy z surowców, które sami zbierają. Twój ekwipunek decyduje o tym, kim jesteś. Zamiana z rycerza w maga jest tak prosta, jak zamiana zbroi i broni. Możesz też łączyć elementy obu klas. Ruszaj w głąb lochów, gdzie znajdziesz zarówno bogactwo, jak i zagrożenia. Zrelaksuj się na własnej wyspie, na której możesz postawić dom, sadzić rośliny i hodować zwierzęta. Chwyć za wędkę i ruszaj w kierunku jezior, rzek i oceanów Albionu. Dołącz do gildii, graj z innymi, bierz udział w ogromnych bitwach PvP i zagarnij dla siebie kawałek świata. To jest Albion Online.
Co ćpiesz?
Lepiej robi się ubezpieczenia na...
Ale to naprawdę jest ten cały Albion Online? Kurwa, chyba zainstaluję.
Może pan od razu ubezpieczyć konto.
Naprawdę.
Ej, kojarzysz te NPC-ty z rozdziału drugiego serweru?
Naprawdę? Czy ubezpieczenie chroni przed hakowaniem konta?
Te NPC z rozdziału drugiego gadały w taki sposób, tak
Zgadza się!
Wow!
To my tak zaczęliśmy gadać trochę, ale teraz będziemy na miki napierdalać.
Chyba ubezpieczę konto moje Albion Online! Albion Online to gra, w której... Tak!
Mogę być waszym mogę być waszą reklamą?
E! Panowie!
Nie, nie mamy reklamy.
Słuchamy.
Przepraszam.
Jak baby na...
To jest nasza reklama, ten parasolka.
Bo wszyscy się przekrzykujecie i po prostu niczego nie słychać przez was.
Mam Mam wyjebane, no i pani wziąć ubezpieczenie na krzyk.
Bo jesteśmy ubezpieczeni i mamy na to prawo. Jak nie ma pani ubezpieczenia, to niech pani do nas nie podchodzi. Dziękuję.
Sperma!
No wypierdalaj za bramę, bo cię odholuję, kurwa, zaraz. Ja mam pomysł.
Bo to
Ej, ty tu obsługuj klientów, dawaj jakieś sceny z kosmosu, a ja idę pogadać z nim o sprawach biznesowych. Chodź. Ile wyszło?
Obsłużyłeś w takim sensie kulami? Kule za ciebie to zrobiły, czy... <laughs> No, tam coś się działo dziwnego.
50 tysięcy.
Ceny z kosmosu. Ceny z kosmosu dawałeś.
Tak.
Te miliardy, miliardy, tysiące.
1 020 000 zł i mamy jednego trupa.
Okej, dostajesz podwyżkę, dostajesz podwójną podwyżkę.
Mafia.
A ja?
Tak. No dostajesz podwyżkę. On dostaje podwójną podwyżkę.
No nic nie zrobił.
Ale ja się tak napracowałem.
Robił, gadał o sprawach biznesowych ze mną, bo miałem problem, czy inwestować w samochód, zainwestować w traktor.
przerzucałem.
Pomógł mi wybrać traktor.
Hey, bro, you got a phone call.
Ja pierdolę.
Hej, przepraszam, telefon dzwonił.
Super, udało się.
Telefon dzwonił.
Wróćmy może teraz do firmy i omówmy resztę.
Czy jest pan palaczem?
I do widzenia.
Stało.
Ej, Czy jest pan palaczem?
Dobra.
Nie.
Minęło, dzisiaj jest dzień wolny.
Ja palę w chuj.
Oddawaj peta, typie.
Jeszcze
Masz peta, chcesz peta, chcesz peta, chcesz peta?
Jemu nie mów.
Masz kurwa, masz.
Ja ją wypalił towar.
No panie drogi, co pan, teraz drugie to!
Jemu nie mów.
No to ja patrzę.
Ubezpieczyłem się na takie rzeczy.
Czekaj,
Ty też możesz!
czekaj chwilę, bo...
Wiedziałam.
Od kiedy prowadzicie działalność?
Proszę.
Dawaj kontrakt, nie działa.
A jak długo istnieje świat?
Jak w ogóle.
Znaczy wiesz co, nie korzystam.
Nasza strona internetowa to jest www ubezpieczenie na wszystko 555 555 555. Dziękujemy, zapraszamy ponownie. Florek, już po godzinach jest, już nie obsłużył.
Oła!
Mogę jechać na wakacje.
Oskamowali mnie.
Nie masz dowodów.
Skurwysyny. A. Chuj, oddawaj pieniądze.
Ej, chodź ze mną ogólnie.
Niestety muszę ci powiedzieć bardzo przykrą rzecz.
Marta, pokaż.
Jest już po godzinach, nie pracuję, do widzenia. Jopin pójść!
Trochę trudno.
Siadaj, siadaj!
Tu nie ma skorumpowanej
O nie! Ej, kiedy oni się ogarną, że ubezpieczenia to scam?
Gotujcie się.
Dawaj kurwa, no, gdzie nie byliśmy
O kurwa! O kurwa!
Nie ubezpieczyłem się na to!
Drzewie?
Rób zdjęcie, rób zdjęcie, rób zdjęcie tej.